Hejka! Witam się z Wami wszystkimi bardzo serdecznie. Jesteście właśnie teraz na kanale Heksa Warzy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, zasubskrybuj, będzie mi bardzo miło. Subskrypcja jest bezpłatna, Ciebie to nic nie kosztuje, a dla mnie naprawdę dużo znaczy. Pomoże to w rozwoju kanału. Dziękuję. Dzisiaj zapraszam Was na szybkie, proste, pyszne danie. Jak już właśnie widzicie w opisie, zapiekanka. Mhm. Do wykonania naszej zapiekanki potrzebne nam są placki, keto tortille. Można je łatwo zrobić tak, tu Wam teraz podlinkuję. No i co? Działamy! Robimy! Składniki na naszą zapiekankę. Śmietanka trzydzieści, jakieś sto pięćdziesiąt mililitrów, dwa jajka, tutaj są placki tortilla, potrzebne nam jest około siedem placków. Są ciut połamane, bo były zamrożone i tam wiecie, upchane. <laughs> Trudno. Łyżka porządna waszego ulubionego majonezu, pół łyżeczki soli, pietruszka, u Was może być szpinak, zielona cebulka, co tam lubicie, potarty ser, u mnie gouda i mozzarella, jakieś dwieście gram i serek naturalny, może być Philadelphia albo jakiś inny, po prostu serek śmietankowy naturalny, sto pięćdziesiąt gramów. A, jeszcze zapomniałam, potrzebna nam jest też forma do zapiekania, żaroodporne naczynie oraz tłuszcz do wysmarowania formy. Może być oliwa z oliwek, ja sobie użyję smalcu z gęsi. No to co? Zaczynamy, robimy. Dobra, pietruszkę musimy sobie posiekać, no to robimy. Tak jest, pietruszka posiekana. Zobaczcie, pokrojone, to teraz wszystkie składniki musimy wymieszać. Trochę sera sobie zostawię, żeby wiecie, na, trochę sera sobie zostawię, żeby na górę posypać. Tak, śmietanka, dwa jajka, majonez wędruje, sól, serek śmietankowy, no i pokrojone placki. Tak, wszystko musimy wymieszać dobrze. Dobra, miskę odstawiamy i teraz sobie formę wysmarujemy tłuszczem. Tu jest ciepło, jest temperatura pokojowa i się smalec już sam topi. Tak, rozsmarujemy ten tłuszcz po całej foremce. Tak jak mówię, wy możecie oliwy z oliwek użyć albo co tam chcecie.
Zapiekanka teraz leci do piekarnika na jakieś sto siedemdziesiąt stopni, opcja góra-dół. No i zobaczcie, równo pół godziny w piekarniku, a pachnie ludzie. Dobra, kroimy. Ja nie wiem, czemu to takie spalone wygląda w tym. To nie jest takie spalone, patrzcie. W tym świetle jakoś tak dziwnie to wygląda. No nic, kroimy. Patrzcie. Nasza zapiekanka. Dla wszystkich spostrzegawczych chciałam powiedzieć, że nie, nie zjadłam tej naklejki z talerza. <laughs> Tak jak właśnie widzieliście, moja zapiekanka była z pietruszką, tylko dlatego, że moje zioło się tak roz... <clears throat> tylko... <clears throat> Straciłam głos. <laughs> Tylko dlatego, że moje zioło się tak rozrosło na balkonie, że już nie wiem, co z tym robić. U Was może być szpinak, zielona cebulka, no co tam lubicie. Muszę powiedzieć, że naprawdę zapiekanka była pyszna, oliwki do tego i oczywiście kieliszek zdrowego napoju, mianowicie woda z ogórków kiszonych. No to co, do następnego razu. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, wieczoru, w zależności kiedy to oglądasz. Pa!